Dzień dobry, dzień dobry Państwu. I tak, proszę Państwa, po trzygodzinnym jeździe autokarem z Seulu dotarliśmy do strefy D M Z, to jest strefy zdemilitaryzowanej, która, jak wiemy, jest to pas ziemi o szerokości czterech kilometrów i długości około dwustu trzydziestu ośmiu kilometrów. Jest to ziemia leżąca na granicy między Koreą Północną a Koreą Południową. Powstałą na skutek umowy podpisanej w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. Jest to najbardziej uzbrojona, proszę Państwa, i umocniona granica na świecie, i która rozciąga się wzdłuż dwustu trzydziestego ósmego równoleżnika. Jest to, proszę Państwa, największe na świecie pole minowe i mówi się, jest tu około dwóch milionów min. Proszę Państwa zobaczyć. Tutaj mamy taki piękny, symbolizujący pomnik, jak żołnierze pchają kulę ziemską, aby się połączyć. Tu, proszę Państwa, widać flaga koreańska. Proszę zobaczyć, jak to wszystko tutaj pięknie wygląda. Obszar dookoła zamknięty, nigdzie nie można wychodzić, druty kolczaste. Tylko tutaj, proszę Państwa, byliśmy w takich tunelach, gdzie przekopywano, żeby z jednej Korei uciec do drugiej. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę miłego dnia i do usłyszenia w następnej relacji.